Katolicki Uniwersytet Lubelski Jana Pawła II w swojej historii był miejscem wielu znaczących wydarzeń, podniosłych uroczystości, ważnych spotkań naukowych. Uczelnia Lubelska to także wyjątkowe postacie, znakomici naukowcy i organizatorzy życia uniwersyteckiego, ludzie wielkiej charyzmy i niezłomnych charakterów. W tym roku szczególnie często przywołujemy osobę człowieka, uczonego i wykładowcy wielkiej miary, księdza, potem biskupa i kardynała profesora Karola Wojtyły, należącego do naszej społeczności akademickiej przez 24 lata. Świętujemy bowiem z dumą i radością wyniesienie go do chwały ołtarzy. Możemy, zwłaszcza teraz, powierzać mu sprawy naszej uczelni, o co już przed laty podczas uroczystości wręczenia Janowi Pawłowi II dyplomu doktora honoris causa prosił ówczesny rektor, ojciec profesor Mieczysław Albert Krąpiec słowami: składając ten dar u stóp waszej świątobliwości, rodzina uniwersytecka prosi Ciebie, umiłowany Ojcze Święty, o apostolskie błogosławieństwo i szczególną opiekę nad naszą uczelnią, jej chwilą obecną i przyszłą. Szanowni Państwo, Katolicki Uniwersytet Lubelski zawsze miał na celu kształtowanie dojrzałych katolików, obywateli państwa świadomych swoich praw i obowiązków. Czynił to skutecznie od początku swojego istnienia, pomimo zakrętów polskiej historii, zarówno w trudnych czasach umacniania się polskiej państwowości po I wojnie światowej, jak i w warunkach komunistycznego reżimu po II wojnie światowej.
Swoją misję kontynuuje również dzisiaj, w czasach ścierania się różnych ideologii, światopoglądów i przeciwstawiania stanowionego prawa sumieniu. Dlatego, jak to wyraził w swoim wczorajszym oświadczeniu Senat naszej uczelni, za zgodne z misją KUL niezmiennie uznajemy prowadzenie badań naukowych w duchu harmonii między nauką i wiarą. Apelujemy o poszanowanie głosu sumienia pracowników służby zdrowia i wspieramy działania zmierzające do tego, ażeby polskie ustawodawstwo było w pełni zgodne z konstytucyjnie gwarantowaną wolnością sumienia i religii. Obchodząc dzisiaj po raz kolejny w historii naszej uczelni święto patronalne, które zawdzięczamy inicjatywie księdza Idziego Radziszewskiego, ufamy, jak przywołany wcześniej ksiądz profesor Piotr Kremer, bodaj najbliższy współpracownik założyciela KUL, że, cytuję, najlepszym uczczeniem pamięci i zasług tego niezwykłego i naprawdę wielkiego człowieka i kapłana będzie popieranie wszelkimi sposobami dzieła, które stworzył, idei, której nadał kształty realne, dla której się poświęcił. Z niej bowiem gwarancja jaśniejszej przyszłości nie samej wiary katolickiej w Polsce, ale całego narodu polskiego. Szanowni Państwo, z głęboką nadzieją polećmy więc Bożej Opatrzności przez przyczynę Najświętszego Serca Jezusowego także współczesność naszej Alma Mater. Tyle pełną niemal wiekowej chwały, ile nie mniejszych wyzwań.
Za chwilę nastąpi uroczystość wręczenia dyplomów ukończenia studiów licencjackich i magisterskich. Zatem uprzejmie proszę absolwentów studiów licencjackich i magisterskich o ustawienie się przed podium. Najpierw absolwenci studiów licencjackich. Pani licencjat Aleksandra Cymbalista, pani licencjat Joanna Chryciuk, pani licencjat Alicja Kornicka, pan licencjat Adam Kubaczyński, pani licencjat Dominika Lech, pani licencjat Ewelina Lipska, pani licencjat Ewelina Madej, pani licencjat Patrycja Papież.
I uczestnicy, absolwenci studiów magisterskich. Pani magister Urszula Daniel, pani magister Aneta Filipiuk, pani magister Ewelina Mularczyk, pan magister Karol Rzepecki, pan magister Michał Selera, pani magister Paulina Sudoł i pani magister Meiting Zhu.